Ksiaze Harry i Chelsy Davy przez tworzyli zwiazek.Zeznala, czemu go rzucila. Z dzisiejszej perspektywy trudno sobie wyobrazic, ze w zyciu ksiecia Harry'ego byla wczesniej jakakolwiek inna kobieta niz Meghan Markle. Amerykanka po prostu tak mocno zapanowala nad zyciem royalsa i jego wyborami. Nie wszyscy pamietaja jednak, ze syn Karola III między 2004 a 2010 rokiem pozostawal w długotrwałym zwiazku z urodzona w Zimbabwe bizneswoman, Chelsy Davy. Ich zwiazek przeżywal na przestrzeni tych 6 lat różne wzloty i upadki, ale wielu widziało w Davy przyszle księżna Diany i prawdziwa ulubienicę Brytyjczyków. Dlatego tak wielkim szokiem dla społeczeństwa była informacja o tym, że książę Harry znowu jest singlem. Miał nim zresztą pozostać stosunkowo krótko, bo niedługo później zaczął się spotykać z Caroline Flack, a później z modelka Cressida Bonas. Żaden z tych związków nie przetrwał długo, a arystokrata wsparł oskarżał o te porażki wścibskie media. Nie wiadomo, jak bliskie były stosunki Harry'ego i Davy na przestrzeni kolejnych lat. Ale raczej nie dało się zauważyć między nimi żalu czy zawiści. Książę zaskoczył zresztą opinię publiczną w 2018 roku, gdy zaprosił byla dziewczynę na swój ślub z Meghan Markle. Chelsy Davy wyraźnie pokazała, że nie wini Royalsach za rozpad ich związku przy okazji trwającego procesu przeciw właścicielowi The Mirror. W środę 10 maja odbyło się pierwsze posiedzenie, na którym firma MGM przyznała się do zbierania haków na Harry'ego przy pomocy prywatnego detektywa. A to nie było jedyne zwycięstwo syna Karola III tego dnia. Jak podaje The Guardian, Sąd otrzymał dokumenty z zeznaniami własnie Chelsy Davy. Była partnerka Harry'ego wprost przyznaje tam, że rzucila Royalsa z powodu natarczywych mediów i rzekomych podsłuchów, dzięki którym dziennikarze mogli odsłuchiwać nagrania na pocztę głosowa między kochankami. Właśnie z powodu tych aktywności 37-latka miała zdecydować, że życie wśród Royalsów nie jest dla niej. Harry stał się podobno w tym okresie wyjątkowo podejrzliwy. Nie ufał nikomu, co negatywnie odbiło się na jego związku z Davy. Od razu stawał się podejrzliwy wobec każdego, o kim media wspominali w artykule o nim i poczuł, że nie może ufać nikomu, nawet w tak młodym wieku. Spowodowało to też olbrzymie problemy w jego związku z była dziewczyna Chelsy Davy i sprawiło, że zaczął bać się o swoje i jej bezpieczeństwo, stwierdził adwokat Harry'ego na sali sądowej. David Sherborne przypomniał o podróży młodych zakochanych na wyspę Bazaruto u brzegów Mozambiku, gdzie w skromnym hotelu próbowali ukryć się przed wścibskimi oczami. Nie udało się to, bo nawet w takim miejscu dziennikarze MGM potrafili ich znaleźć. Rozpad związku z Davy i utrata wielu innych przyjaźni sprawili, że Harry rzekomo wpadł w objęcia depresji.